Kinkiet zewnętrzny AMALFI Rabalux to funkcjonalne i designerskie oświetlenie, idealne do zastosowania na zewnątrz budynków. Ta nowoczesna lampa kinkietowa została zaprojektowana, aby zapewnić nie tylko efektywne oświetlenie, ale także dodatkowy element dekoracyjny dla Twojej przestrzeni. Lampa jest wyposażona w energooszczędne diody LED o mocy 8 W. Dzięki temu zapewnia jasne i równomierne oświetlenie, jednocześnie zużywając niewielką ilość energii. Technologia LED pozwala także na długą żywotność lampy, co oznacza, że będziesz cieszyć się jej światłem przez wiele lat. Design kinkietu jest nowoczesny i elegancki. Lampa ma prostą, lecz stylową konstrukcję, która doskonale komponuje się z różnymi rodzajami elewacji i architekturą zewnętrzną. Gwarantujemy Państwu bezpieczne zakupy, milą obsługę i łatwą reklamację. Zachęcamy do zakupu, a wszystkie niezbędne linki znajdują się w opisie.